Jeśli spowodujesz jakieś zajście, najlepiej będzie, jeśli się oddalisz, aby nie denerwować.
Wejdź, Altairze. Ufam, że jesteś wypoczęty, gotów na czekające cię próby.
Tak, ale chciałbym z tobą porozmawiać. Mam kilka pytań.
A więc pytaj, postaram się odpowiedzieć najlepiej jak mogę.
Król kupców z Damaszku wymordował możnych, którzy rządzili miastem. Machadin w Jerozolimie używał strachu, by zmusić lud do posłuszeństwa. Przypuszczam, że Wilhelm zamierzał zamordować Ryszarda i utrzymać Akkę z pomocą jego oddziałów. Ci ludzie mieli pomagać swoim przywódcom. Zamiast tego zdecydowali się ich zdradzić. Nie rozumiem tylko, dlaczego.
Czy odpowiedź nie jest oczywista? Templariusze pragną władzy. Każdy z tych ludzi, jak zauważyłeś, chciał zapanować nad miastem w imieniu templariuszy. Tak by to właśnie zakon rycerzy świątyni rządził Ziemią Świętą, a później także poza nią. Ale nie uda im się ta misja.
Dlaczego?
Ich plany są zależne od skarbu templariuszy, fragmentu Edenu. Ale to my go mamy, a bez niego nie mają szans na osiągnięcie swego celu.
Czym jest ten skarb?
To pokusa.
To tylko kawałek srebra.
Spójrz na niego.
Co mam zobaczyć?
Ten kawałek srebra wypędził Adama i Ewę, przemienił kostury w węże, sprawił, że Morze Czerwone rozstąpiło się i zamknęło. Erys użyła go, by rozpętać wojnę trojańską, a pewien ubogi cieśla, by zamienić wodę w wino.
Jak na całą tę moc, którą mu przypisujesz, wygląda dość zwyczajnie. Jak on działa?
Ten, kto go dzierży, włada sercami i umysłami tych, którzy na niego patrzą. Tych, którzy go skosztują.
A więc ludzie Garniera.
Eksperyment. Zioła, które miały udawać jego działanie, aby byli gotowi na czas, gdy będzie trzeba go użyć.
Talal dostarczał ludzi. Tamir ich wyposażał. Przygotowywali się do czegoś. Ale do czego?
Do wojny.
A inni? Ci, którzy władali miastami. Chcieli zebrać swój lud, uczynić ich takimi, jacy byli ludzie Garniera.
Doskonali obywatele, doskonali żołnierze, doskonały świat.
Nie możemy dopuścić, by Robert de Sable to odzyskał.
Póki on i jego bracia żyją, będą próbować.
Więc trzeba ich zniszczyć.
Na tym polegało twoje zadanie. Zostało jeszcze dwóch templariuszy, którymi musisz się zająć. Jeden w Akce imieniem Sibrand, drugi w Damaszku, zwą go Dżubeir. Złóż wizytę przywódcom biur. Powiedzą ci nieco więcej na ten temat.
Jak sobie życzysz.
Nie ociągaj się. Robert de Sable na pewno jest zaniepokojony naszymi sukcesami. Jego poplecznicy zrobią wszystko, by cię zdemaskować. Wiedzą, że nadchodzisz, człowiek w białym kapturze. Będą cię szukać.
Nie znajdą mnie. Jestem tylko ostrzem w tłumie.
Proszę, oto prezent dla ciebie. W podziękowaniu za dobrą pracę.
Przed czym ucieka ten głupiec? Ciekawe.
Skorzystaj z pomocy uwolnionych ludzi, aby zmylić pościg i zniknąć z pola widzenia.
Oto bohater Damaszku. Wejdź, zabaw u nas trochę. Opowiedz mi o swych przygodach.
Obawiam się, że nie mam na to czasu.
Rozumiem. Twe sprawy już mnie przerastają.
Nie o to chodzi.
Nie? Oczywiście, że nie. Jak zatem mogę ci służyć?
Al-Mualim prosił, abym odebrał życie niejakiemu Dżubairowi.
A, główny uczony Salahadina. To dość dziwny cel, moim zdaniem. Lecz kim my jesteśmy, by kwestionować wolę mistrza? Na pewno ma swoje powody.
A zatem znasz tego człowieka.
Ostatnio nie próżnował. Organizował uczonych i wysyłał ich na ulicę, by nawracali ludzi.
O czym mówią?
O ogniu i światłości, oczyszczeniu grzechów. Jeśli chodzi o mnie, to apokaliptyczne bzdury. Całe to gadanie o ścieżkach i nowym świecie.
Co z tym nowym światem?
Nie mam pojęcia. Nie zwracam uwagi na gadaninę szaleńców. Jestem zbyt zajęty prawdziwą pracą.
Dobrze więc. Przejdę się wśród ludzi. Zobaczę, czego uda mi się dowiedzieć. Gdzie byś mi doradził rozpocząć poszukiwania?
Na południe stąd znajdziesz akademię i strażnicę. Jedno i drugie jest dobrym miejscem. Pewnie będziesz chciał też odwiedzić szpital na wschodzie miasta.
Zrobię to od razu.
Co za zapał! Zdecydowanie się zmieniłeś. Nadmienię, że na lepsze.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące
Błagam, panie, umieram z głodu.
Już cię tu nie ma.
istnień poświęcane są niebogiem.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Tylko parę monet.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Wygląda to na tragedię.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, co wierzymy.
Proszę, panie, nie pomożesz mi.
Nie ma większej chwały.
Moja rodzina choruje. Jeśli pomożecie mi, parę monet,
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom! Każdy na swój sposób! Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto.
Nie, nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Właśnie na kogoś Szalenie.
Jestem biedna, chora i głodna.
Co? Czego chcesz?
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Jesteś moim przyjacielem? Nie, to mnie nie zaczepi.
Evvelki sefer elimizden kurtuldu.
أيها المقدام، سوف تموت هنا.
Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim.
ضلال.
Nie zdołasz uciec!
هل يراه أي أحد؟
Ich powstrzymać.
Gel buraya.
لقد وجدته.
To nie skończy się dobrze.
To niemożliwe!
إنه ينهك نفسه. اقبضوا عليه.
Ye.
وراءه. أسرع. أين هو؟ لقد وجدته. ينهك نفسه. اقبضوا عليه.
Burada değil. Başka bir yere bakalım.
Po prostu من المحتمل أنه هرب إلى جزء آخر من المدينة.
Zniknął. Geçen sefer şanslıydı. Ama bu sefer değil.
أنا أعرفك الآن. لن أنخدع.
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
فليسأله أحد لماذا يفعل ذلك.
Czy robi to z jakiegoś powodu?
Co ten głupiec robi?
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Nie masz po co tu być! Odejdź! Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie!
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür. Pis hırsız.
Choć nasi ojcowie żyli w ciemności.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki.
Choć nasi ojcowie żyli w ciemności, jak ich ojcowie przed nimi, nie znaczy to, że musimy robić to samo.
Właśnie na kogoś wpadł.
To nasza szansa, by zacząć od nowa. Niech Dżubair poprowadzi was do objawienia. Niech doprowadzi was do światłości. Kiedyś Dżubair był nauczycielem, fałszywym prorokiem ich kłamstw. Lecz potem dojrzał drogę. Zobaczył, co należy zrobić.
Hırsızlar dar ağacına müstahak.
Odejdź już!
Hırsızlık yapanın cezası ölüm. Hırsızlık yapanın cezası ölüm.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi. Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go. Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw woli Boga. Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe. Za sobą koszmar i śmierć. Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
To tanio kupić, chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, w co wierzymy. Nie ma większej chwały.
Odejdź stąd!
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Nie, proszę, nie odchodź. Błagam was! O, błagam tylko o parę monet!
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące
Tylko parę monet.
سوف يراه أحد
istnień
Proszę tylko o parę
آجلا أو عاجلا.
poświęcane są w jego obronie.
miedziaków.
لن يفلت مني مرة
Błagam was!
Wygląda to na tragedię.
O, błagam tylko o parę monet!
Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Nie, proszę, nie
Umrzeć
سوف
Proszę, nie możecie mnie
odchodźcie! Tylko
أنبهك إذا رأيته
wspomóc?
parę monet,
Jestem
يمر
Umrzeć walcząc
proszę!
biedna, chora i
za to,
لن
głodna.
co jest niebezpieczne
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Próbuję mnie zabić!
i
مقتولة.
Pomocy! Niech ktoś coś zrobi!
لقد انتهى. لن تفلت مني.
Przeklęty!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Gel buraya.
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
İşte kaçıyor. Gel buraya.
Nazywają to krucjatą.
Kaybetmeyin onu.
Krucjatą w imię czego? Ignorancji?
لن تفلت مني.
Szaleństwa! Musimy...
Kaçman fayda etmez.
لن تفلت مني. لن تفلت مني.
To nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.